Pomnóżmy ten ułamek tym razem przez taki ułamek. Zauważ, że cały ułamek, który dopisuję, składa się z liczby, którą mamy w mianowniku, którą chcemy usunąć. My tutaj tak naprawdę mnożymy przez 1, bo przecież gdybyśmy skrócili te dwie liczby, to jest jedynka, czyli my nie zmieniamy wyniku, tylko jego postać. Postać ma być taka, że w mianowniku nie chcemy niewymierności. Pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3 to pierwiastek z liczby 9. Pierwiastek z 9 to 3. No i już zrobione.